Como se llama? Bonita, mi casa, su casa.
Siemano, siemano, witajcie, z tej strony ja, Tomcio69. Dzisiaj przychodzę do was z kolejnym odcineczkiem, który ćwiczymy. Jest to dzień 17 prawdopodobnie. 2 tygodnie mijają chyba. Nie, przepraszam, minęły już 2 tygodnie. Lecimy dalej, widzowie, z tym i jeśli wam się takie filmy podobają, to zostawcie tu łapeczkę w górę, suba tam na dole, nie może was zabraknąć, bo to, co robimy, to, co jest. Dziękuję wam za 370 subskrypcji, lecimy po więcej, ponad połowa nie subskrybuje mojego kanału, więc pora to zrobić, pora rozpocząć dalszą jazdę. Dzisiaj zrobimy sobie 10 po 3 przysiady, czyli 10 razy i po 3. I w 20. odcinku połączymy wszystko, hantelki oraz przysiady. Jeśli wam się też taki właśnie pomysł podoba, to zostawcie tu łapę w górę, suba tam na dole, a ja bez dużego przedłużania lecimy, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest pierwsze 10 przysiadów i mówię wam, rozwijamy się, rozwija się ten kanał oczywiście też. I za niedługo live'ik się pojawi, tak jak prosiliście. Może w poniedziałek? Może w poniedziałek live'ik, godzinnego live'ika zrobimy. Więc oczekujcie, warto. A jeśli tu wbijecie 15 łapek pod tym filmem, 15, to robię dla was we wtorek też live'a. Więc warto czekać, warto po prostu patrzeć, patrzeć i lajkować. A ja zabieram się za drugą serię przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest drugie 10. Dobra, widzowie. Jak widzicie, kondycja już lepsza jest niż zawsze. Jeśli też, to możecie ćwiczyć ze mną. Możecie mi też dawać różne propozycje na temat treningów. I po prostu będziemy to mieć i nie przestajemy. Tak będzie jeszcze przez parę dni, przez parę tygodni, przez parę miesięcy. I lecimy z dniem właśnie 17 w tym odcinku. A ja się zabieram za trzecią serię, żeby przestoju nie było. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest 10. Widzowie, tak jak mówiłem, 3 razy po 10 jest zrobione. I Mi się wydaje, że jest lepiej niż było, niż oczekiwałem. Jeśli zostawicie tu 15 łapeczek w górę i subów tam na dole, we wtorek robię dla was półtorej godzinnego live'a, a ja się na ten moment będę z wami żegnał. Do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Elo!